Katarzyna Michalska, edukatorka kulturalna, współtwórczyni Klas Aktywności Twórczej, koordynator programu Pokłady Kultury. Czy Bytom ze swoją złożoną tożsamością, długą historią, pięknem, ale także brzydotą może odegrać ważną rolę w edukacji kulturalnej nie tylko lokalnie, ale także w szerszym kontekście?
Nie tylko może, ale powinien. Bytom jest miastem, które budzi ogromne zainteresowanie, kiedy tylko poznaje się jego historię, właśnie skomplikowaną, trudną, odzwierciedlającą też trochę historię Polski. Czyli wszystkie te meandry, które nas historyczne spotykały, tutaj właściwie mają też swoje odbicie. Między innymi też jest to tygiel kulturalny, bo przez swoją historię mamy tutaj całe mnóstwo osób, które wpłynęły do miasta ze swoją historią i ze swoją tożsamością. I to z jednej strony jest niezwykle ciekawe, ale z drugiej strony też stanowi o trudności tego miasta.
Ostatnio poświęciła Pani sporo uwagi odkrywaniu bytomskiego potencjału kulturalnego. Proszę opowiedzieć o tym projekcie, gdzie tego potencjału upatrywać.
To jest wynik sytuacji, tak naprawdę, to co się dzieje. Znaczy potencjał kulturalny Bytomia zawsze istniał i istnieć będzie, tak jak zresztą każdego miejsca i miasta na świecie. Ja zaczęłam realizować projekt Pokłady Kultury i w tym projekcie założeniem było stworzenie mapy kulturalnej miasta. Właściwie mapy kulturalnej miasta to jest złe określenie. To miała być mapa podmiotów kulturotwórczych. To fatalnie brzmi, ale chodziło o odnalezienie osób, instytucji, a w tych instytucjach również osób, które mają sobie taki kulturotwórczy potencjał, czyli są to osoby, które utożsamiają się z miastem, mają energię, mają chęć do działania, do pracy w obszarze kultury dla tego miasta. I tu szczerze mówiąc pomogła mi pandemia, <laughs> dlatego że mieliśmy to robić warsztatowo w składzie osób, które w Pokładach Kultury uczestniczą, to jest prawie ponad 40 nauczycieli bytomskich. Pandemia nas ograniczyła, nie mogliśmy się spotykać. I wtedy zrodził się pomysł, że ja będę te osoby po prostu wyszukiwała kluczem, który się sam stworzył. I rozmawiam z nimi, zapraszam ich na tak zwanego live'a. I to się robi taki efekt domina. W rozmowie z jednymi osobami pojawiają się nazwiska kolejnych osób. I dla mnie osobiście, mimo tego, że kultura w Bytomiu była zawsze mi bardzo bliska i jest to Właściwie taki priorytet w mojej ścieżce zawodowej. Okazuje się, że odkryłam osobiście, sama, prywatnie pokłady, których kompletnie nie znałam, miejsca, których nie znałam, osoby, których nie znałam i to jest po prostu dla mnie fascynująca przygoda. Ostatnio ktoś zapytał mnie, czy to ma gdzieś swój koniec, czyli czy mam taki deadline, do którego chcę dojść. I ja stwierdziłam, że chyba nie. <laughs> Że na tyle mnie to wszystko fascynuje i ciekawi, że nie widzę powodu do przerwania <laughs> tego na razie.
Czy pani zdaniem młodzi ludzie utożsamiają się z miastem? Co należy zrobić, żeby im to umożliwić?
Ja myślę, że to jest trudny problem. Dlatego, że w ogóle jest to problem. Dlatego, że po pierwsze młodzi ludzie w dużej mierze wywodzą się z rodzin, które przyjechały tutaj skądś. I część z tych ludzi zadomowiła się tutaj, część z tych ludzi poczuła, że to jest ich miejsce na ziemi. Być może tutaj powstało coś w rodzaju tożsamości, to jest moje miejsce na ziemi. Ale wydaje mi się, że no, po 25 latach pracy w szkole z tym to nie jest prosta sprawa, że właściwie bardzo wielu młodych ludzi ma w głowie to, że chcą to miejsce opuścić. To nie wyklucza tożsamości, dlatego że chęć wyjechania w inne miejsce świata nie oznacza, że nie będziemy się do końca życia utożsamiali z Bytomiem czy z miejscem, w którym się urodziliśmy. Ale w moim odczuciu zbyt małą wagę przywiązujemy do tego w edukacji. Zbyt mało miejsca zabiera nam budowanie świadomości miejsca, w którym żyjemy, budowanie wiedzy na temat historii tego miejsca, uczestniczenie w tym miejscu. I moim zdaniem to buduje tożsamość, że nawet jeśli nie mieszkam, to w mojej głowie tkwią fragmenty tej rzeczywistości, które powodują, że zawsze będę odpowiadał, że jestem z Bytomia. To tak anegdotycznie, ale ja mieszkam od prawie 20 lat w Zbrosławicach. Nigdy nie odpowiadam na pytanie, skąd jesteś ze Zbrosławic. I to jest właśnie to, że moja tożsamość to jest Bytom. Ale nie jestem pewna, czy to rzeczywiście jest tak u wszystkich. Chyba przydałyby się badania.
Co pani czuje, kiedy widzi pani swoich absolwentów, którzy sami stają się animatorami kultury i liderami wydarzeń takich jak na przykład Bytom Film Festival?
Motyle w żołądku. <laughs> Tak, no pewnie, że wzruszenie i zadowolenie i poczucie szczęścia. Aczkolwiek myślę o tym też trochę tak, że to jest taka fuzja, że ja miałam szczęście do tego, że spotykałam na swojej drodze bardzo młodych ludzi, którzy nieśli już pewien potencjał. I może jeżeli myślę o tym, że Jakoś to się wiąże ze mną, to chyba to, że może udało mi się niektórych z nich nie zatrzymać w tej drodze, czyli pozwolić im na przeniesienie tych swoich często wariackich pomysłów, jakiegoś szaleństwa, które mieli w głowie, na czas starszy, na czas, kiedy już są na tyle dorośli, że sami podejmują decyzje. To jest trudne w szkole, bo szkoła przycina skrzydła, to fakt.
Jest Pani lokalną koordynatorką ogromnego projektu ministerialnego Pokłady Kultury, który zbliża szkoły i instytucje kulturalne na wspólnej ścieżce edukacji kulturalnej w naszym mieście. Bytom bierze w nim udział obok Warszawy, Krakowa, Łodzi czy Poznania. Jakie są te nasze pokłady, te bytomskie? Jak wypadamy na tle tych ośrodków?
Niezgłębione. <laughs> Znaczy tak, muszę sprostować. To my nie jesteśmy, to nie jest jeden projekt z pozostałymi miastami wymienionymi. Każde z tych miast tworzy własny projekt. To, co nas łączy, to wspólne przeświadczenie o tym, że edukacja kulturalna tworzy miasto. Bo to jest ścieżka do budowania właśnie tej tożsamości. Szerzej mówi się o tym edukacja kulturowa, która no, jest jakby poszerzeniem edukacji kulturalnej. My w naszej nazwie zawarliśmy pojęcie kulturalna, ale to jest jakby jeden z etapów. Tak to ja w każdym razie to rozumiem. I te miasta tworzą specyficzne programy w oparciu o specyfikę swojego miejsca. My się ze sobą spotykamy, konsultujemy, wymieniamy doświadczeniem i to jest właśnie budujące, że pewne rzeczy są identyczne, ale równocześnie jest ta specyfika. I specyfika naszego miasta związana właśnie z tym, o co pani wymieniła w pierwszym pytaniu, z tą historią, z tą trudną tożsamością i tak dalej, spowodowała, że ten nasz projekt jest nieco inny od pozostałych. Różnica również polega na tym, że w pozostałych miastach punktem wyjścia stały się instytucje kultury. To są ci ludzie, którzy byli inicjatorami działań. Oni doszli do wniosku, że potrzeba jest współpracy między szkołami, no edukacją, bo to nie tylko szkoły, a kulturą, żeby mogło to naprawdę zaistnieć. A w Bytomiu z tego powodu, że byłam inicjatorką tego działania, no to wyszło ze strony nauczyciela. I to trochę zmienia postać rzeczy, bo na przykład na spotkaniu w Krakowie, między innymi z udziałem władz miasta, jakby takim wnioskiem z tego naszego dużego spotkania było to, że rzeczywiście na przykład w niektórych miastach nie dostrzega się tak bardzo roli nauczycieli. U nas jest na odwrót. U nas nauczyciele jakby są tym kołem napędowym, bo ja myślę, że oni mają największe przełożenie.
Świadomy nauczyciel siłą rzeczy ma kontakt z kilkudziesięcioma osobami tygodniowo. Nigdy takich wyników nie osiągnie edukator, nie ma takiej opcji, bo to zupełnie inna specyfika pracy. Natomiast sukces będzie tam, gdzie te dwie siły się połączą. I ten projekt Pokłady Kultury na tym miał właśnie polegać, że my się po prostu musimy odkopać, my się musimy zobaczyć. Nazwę zresztą wymyśliła pani dyrektor Krystyna Jankowiak. I nawet wtedy, kiedy wymyślałyśmy tę nazwę, to nie wiedziałam, że ona jest tak, tak, tak doskonała, prawdę mówiąc, bo rzeczywiście trochę tak przez analogię do kopalni i do tego naszego stanu, który mamy w Bytomiu w sensie gospodarczym, to jest właśnie takie schodzenie w głąb, odkrywanie osób, odkrywanie miejsc, odkrywanie historii tych miejsc. Są jakieś wydarzenia, które wydają się świeże, okazuje się, że one trwają już kilkadziesiąt czy kilkanaście lat i dowiadujemy się na przykład, że za jednym nazwiskiem stoi cała masa innych działań. No to jest cały czas odkrywanie. I te Pokłady Kultury moim zdaniem najbardziej stawiają sobie za cel, no to jest słowo, którego nie lubię, ale sieciowanie, czyli znalezienie się, uświadomienie sobie, że na przykład można połączyć siły i zrobić własnymi zasobami wydarzenia, które będą miały większą siłę z tego powodu, że się nie rozpierzchną na drobne elementy. To jest to, że ludzie zaczynają się widzieć. Mam świetne, to mnie też bardzo napędza do pracy, świetną informację zwrotną po tych live'ach właśnie, kiedy ludzie do mnie piszą prywatnie, że nie wiedzieli, że tak jest w Bytomiu, że jest tyle osób i to jest cudowne uczucie i myślę, że no jakiś etap osiągnięcia celu.